Moja droga panno, witam Ciebie bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Ciebie na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie u Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie będzie się działo, ponieważ u Ciebie jest skok wiary, u Ciebie jest pójście w nowym kierunku. Ty nawet tutaj nie będziesz się zastanawiała albo zastanawiał, czy dobrze robisz. Idziesz w tym nowym kierunku, tutaj zostawiasz za sobą rzeczy, które były górzyste, gdzie Ty się jakby topiłaś albo topiłeś, bądź też um, czujesz, że po prostu wyniosłaś pewnego rodzaju wnioski z lekcji. To jest tutaj najważniejsze. Ty idziesz otwarty albo otwarta w to nowe, bądź też to, co po prostu czujesz, że w tobie um, w tobie tutaj jest częścią ciebie, o tak bym powiedział. Czemu? Ponieważ to jest takie jakby do tej pory mogło być coś snem dla ciebie, a nagle zaczyna być jawą i ty zaczynasz tutaj mieć bardzo dużą radość, pasję, optymizm, ale też co za tym idzie, taka bardzo duża niewinność tutaj wychodzi. Jest pewnego rodzaju tutaj u ciebie też, i to dam jako jeden z bonusów, wyjazd, wycieczka, która też bardzo dużo tobie da, bo poczujesz taką beztroskę i poczujesz takie, że możesz coś tutaj też poszukiwać, coś zwiedzać, odkrywać. O. Dużą radość takiego wewnętrznego dziecka w sobie zobaczysz też i to jest bardzo ważne, bo tu widać, że to było bardzo za, za, zamknięte przez bardzo długi okres czasu, a co za tym idzie, bardzo duża wiara w siebie tutaj przyjdzie do ciebie i możliwość kreowania tu nowych rzeczy, nowych projektów, nowych prac. Też widać tutaj bardzo mocne takie zaangażowanie w realizację swoich celów, także ty wejdziesz bardzo mocno w tę energię kreacji i kreowania i też gotowość do walki oraz obrony własnych poglądów i przekonań, ale też obrony swojej rodzinności, takiego bąbelka rodzinnego. Wychodzi tu u Ciebie pewnego rodzaju konkurencja, bądź też konkurowanie z kimś albo z czymś, ale de facto to jest tutaj coś, co siedzi w Tobie i Ty musisz to jakby to uwolnić. Jest też tutaj też pewnego rodzaju podjęcie ryzyka i walki, ale to będzie takie fair play i to będzie dla Ciebie bardzo dobre, bo to jest też częścią tego całego skoku wiary, także tej Twojej przekona... I to jest też pewnego rodzaju taki egzamin dla Ciebie. To może być też fizyczny egzamin, to też damy jako jeden z bonusów, przez który Ty będziesz tutaj przechodzić, ale to też może być w pewnym sensie taki egzamin, taka lekcja, z której trzeba będzie wynieść pewnego rodzaju wnioski. To będzie bardzo dobre dla Ciebie, nie? Bo tu widać bardzo dużo ludzi, którzy się z Tobą jakby tutaj jakby przepychają, biją o coś, a Ty nagle zrozumiesz, że tu nie o to chodzi właśnie, żeby się bić i przy, przy tego przepychać, tylko Ty po prostu zostawiasz coś, co tobie po prostu może już z sobą nie rezonować i to będzie ta wyciągnięcie tych wniosków z tej lekcji.
Też wychodzi tutaj coś, jakaś energia białego zwierzęcia, bądź też białego psa. I też coś związanego z jakąś, z jakimś kwiatem, bądź też, też biały kwiat oraz ostatnie takie coś związanego z jakąś torbą, właśnie podróżniczą, przygotowania się do podróży jakiejś, nie? Walizka, coś takiego. Ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Tobą rezonowało, prosimy tutaj o komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, ale też jak się Tobie podobało. Jeżeli jesteś zainteresowany, bo jesteś zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę w tej informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.